Moje serduszko, potem wasze serduszka i zapraszam na film, który będzie takimi krótkimi sposobami, jak popracować nad swoją podświadomością, jak skasować wszystkie lęki, strachy w teraźniejszości, czyli przy danym wydarzeniu. Bardzo wielu z Was prosi mnie o taki film, taki poradnik, gdzie można skasować wszystkie lęki, strachy, programy, blokady, jakie wychodzą tu w tym wcieleniu. No i to będą takie sposoby, których ja sam używam, aby po prostu zamknąć wszystko to, co nas ogranicza. Czyli jeżeli boimy się na przykład latać, boimy się jazdy samochodem, boimy się pływać, boimy się wody, boimy się spotkania z ludźmi, publicznych wystąpień, nie możemy się nauczyć jakiegoś języka, boimy się po prostu ciemnych pomieszczeń, windy. No tych strachów i lęków jest bardzo, bardzo dużo. I co? Nasz kochany umysł musi po pierwsze zaakceptować, że w ogóle podświadomość to zapis wszystkich lęków i strachów z poprzednich wcieleń. Czyli najpierw musimy pokonać własny program w głowie, że żyjemy tylko raz. Każda sekunda naszego życia jest dowodem na istnienie reinkarnacji. Każdy strach, z którym się rodzimy albo który się uaktywnia podczas naszego życia. Każda relacja z bliską osobą. Dlaczego spośród 1000 ludzi wybrałem dokładnie tylko tą jedną, w której się zakochałem, czy tego, którym się zakochałam? Dlaczego wybrałem taką rodzinę, a nie inną? Dlaczego żyję w takim kraju, a nie innym? Dlaczego od dziecka mam jakąś chorobę? Dlaczego mam jakiś strach i lęk? W momencie, kiedy rozumiemy, że to wszystko jest konsekwencją naszych działań w poprzednim życiu, nasz kochany umysł słowo podświadomość traktuje bardzo poważnie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy znika program jednego życia i tak zwanego Boga, który nas pokarał, czyli kary boskiej, że ja jestem taka i owaka, że mam taką i owaką rodzinę, że ja mam takie i owakie strachy, takie i owakie choroby, a pojawia się odpowiedzialność w działaniu, czyli zrozumienie i akceptacja siebie i tego, że w tym wcieleniu mamy konsekwencje poprzednich wcieleń. I automatycznie, kiedy chcemy zamknąć konsekwencje poprzednich wcieleń, to jak to robimy?
Tak samo jak wydajemy polecenia swojemu kochanemu umysłowi, tak samo możemy wydawać polecenia swojej kochanej podświadomości, z której te wszystkie lęki, strachy, blokady, programy pojawiają się w naszej rzeczywistości. Mało tego, umysł bardzo często nieświadomie korzysta z podświadomości, czyli macie problem z nauką języka. I co? No i w tym momencie dziwicie się, dlaczego teraz ja nie mogę się nauczyć tego języka. Podświadomości zapis jest, że kiedy mówiliście tym językiem, kiedy żyliście w tamtym kraju, w którym mówiono tym językiem, nie było to sympatyczne wcielenie. Nie dało wam szczęścia, radości, uśmiechu. Czyli teraz następuje blokada z podświadomości. Nie jedź do tego kraju, bo już masz zapis, że tam nie byłeś czy nie byłaś szczęśliwa. I mamy utrudnienie na nauce. To utrudnienie oczywiście można zamknąć. Powiedzmy, że chcemy polecieć na wczasy. I co? Wchodzimy do samolotu i się trzęsiemy. Albo w ogóle nawet na myśl o samolocie dostajemy drgawek. Czy chociażby w samochodzie, czy autobusie, pociągu, bo różne są takie programy i strachy. Co wtedy? No trzeba zmierzyć się z tą swoją rzeczywistością, z tym swoim strachem. Trzeba zapanować nad nim. Dlaczego? Dlatego, że podświadomość ostrzega nas o tym, że ta rzecz, ta osoba, to wydarzenie, to zwierzę, ta roślina spowodowało w naszym życiu niesympatyczne konsekwencje. Albo uczestniczyliśmy w wydarzeniach na przykład związanych z samolotem czy z samochodem w niesympatycznych konsekwencjach. Czyli na przykład straciliśmy swoje życie, albo widzieliśmy, jak ktoś z naszych bliskich traci życie w samolocie czy w samochodzie. I zapis podświadomości w tym wcieleniu natychmiast powoduje drgania, wysłanie energii, abyśmy tam nie wchodzili, abyśmy nie uczestniczyli po prostu w tym wydarzeniu związanym z tą rzeczą. Więc jak skasować to szybko, abyśmy zaczęli cieszyć się życiem i pokasowali te ograniczenia, czy tak zwane ostrzeżenia z kochanej naszej podświadomości, które wkładają się w naszą rzeczywistość. Ja odczytam takie słowa, które zostały mi podarowane kilka miesięcy temu, kiedy właśnie osoby prosiły mnie o to, aby podać im szybki, skuteczny sposób na kasowanie ograniczeń z podświadomości. No i dokładnie te zapisy powstały, one będą pod tym filmem i na moim blogu. Kiedy macie wydarzenie, w którym paraliżuje was strach, czy to będzie przed wodą, przed lataniem, przed jazdą samochodem, przed wystąpieniami publicznymi i wiele, wiele innych, przed pająkiem, muchą i tak dalej, to w tym momencie trzeba ten strach ugasić w sobie. Nikt tego za nas nie zrobi. Sami musimy nad tym popracować. I w tym momencie, kiedy ja mam taki strach, mówię do siebie: Kochana podświadomości, w tym wcieleniu jazda samochodem, czy lot samolotem, pociągiem, statkiem dadzą mi relaks i przyjemność, miłość i szczęście. Więc proszę, skasuj wszystkie lęki, strachy, blokady, jakie są przy tym zapisane. Rozumiem swoją ochronę, ale w tym wcieleniu nie jest mi ona potrzebna, bo jestem świadoma i odpowiedzialna za to, co robię, czy świadomy i odpowiedzialny za to, co robię i gdzie wyjeżdżam. To dotyczy, jak widzicie, lęków, które są. I mówię to za każdym razem. Następna, na przykład taka droga. Kochana podświadomości, w tym wcieleniu język angielski, niemiecki, francuski da mi relaks, przyjemność, miłość i szczęście. Więc proszę skasuj wszystkie lęki, strachy, blokady, jakie są przy nim zapisane. Rozumiem swoją ochronę, ale w tym wcieleniu nie jest mi ona potrzebna. Jestem świadoma i odpowiedzialna za to, co robię i czego się uczę. Jeżeli pojawiają się lęki, na przykład lęk wysokości, lęk przed wodą, lęk przed pływaniem, tak jak powiedziałem, przed ciemnymi pomieszczeniami, przed windą, przed ludźmi, to w tym momencie mówię do siebie inaczej. Mówię w ten sposób. Kochana podświadomości, w tym wcieleniu zamykam wszelkie strachy i lęki, które teraz wyszły. Teraz dbam o to, aby moje życie dało mi relaks, przyjemność, miłość i szczęście. Więc proszę skasuj wszystkie lęki, strachy, blokady, jakie są przy mnie zapisane. Rozumiem swoją ochronę, ale w tym wcieleniu nie jest mi ona potrzebna. Jestem świadomy, odpowiedzialny za to, co robię i jak żyję. Mówię jeszcze, jeszcze inaczej. Czasami, kiedy chcę, aby wszystko ułożyło się w idealnej rzeczywistości, w idealnej harmonii w moim świecie. Kochana podświadomości, w tym wcieleniu zamykam wszelkie strachy i lęki, które teraz wyszły. Teraz dbam o to, aby moje życie dało mi relaks, przyjemność, miłość i szczęście. Więc proszę skasuj wszystkie lęki, strachy, blokady, jakie są przy mnie zapisane. Będę szedł drogą miłości, szczęścia, akceptacji swojej rzeczywistości. A później dodaję do siebie. Kasuję wszystkie myśli, które wypuszczałem ze strachu, wątpliwości, braku wiary, o obfitość boską, zdrowie, przyszłość i nie wszystko to, co mnie ograniczało, rozpuści się boskim światłem, a od dzisiaj tworzę drogę do szczęścia, radości i obfitości w finansach i miłości. I w ten sposób, mówiąc do siebie, zamykacie strachy i lęki. Dlaczego? Dlatego, że wydajecie polecenie podświadomości. Nastąpi taka rzecz, którą bardzo szybko odczujecie. Jaka? Sprzężenie. Czyli tutaj podświadomość was ostrzega o tym, że wam to nie służy, czyli winda, samolot i tak dalej, wysokości wam nie służą, a wy zamykacie to ostrzeżenie. Więc mamy energię sprzeczną. Tutaj energię ochrony i opieki, bo tym się zajmuje podświadomość, a tutaj energia, aby tej ochrony i opieki nie było.
Nastąpi taki w organizmie taki wstrząs, tak mogę powiedzieć. Mogą nastąpić przejście energii, wystąpienie tak zwane ciarki, nie wiem, jakieś takie palpitacje, które spowodują, że te energie dwie się nałożą na siebie. Energia ochrony i zamknięcia tej ochrony. Co się dzieje z podświadomością? No wiadomo, że jest to bardzo inteligentna świadomość w nas samych, więc zdziwi się, że chcecie to zamknąć. Do tej pory, przez tyle lat ona wam służyła i byliście ostrożni w stosunku do samolotów, wody, wysokości i tak dalej, a teraz chcecie to zamknąć. Więc musi zrozumieć, że jesteście odpowiedzialni i że nie będziecie ignorować tych, w cudzysłowie, zagrożeń, które wpisała sobie podświadomość. Dlatego przy kolejnym takim ruchu, jak wejście do wody, lot samolotem, czy samochodem, czy spotkanie z jakąś osobą, automatycznie znowu może pojawić się już w innym stopniu, w mniejszym stopniu ten sam strach i lęk. I znowu, kiedy powiecie, wiem, kochana podświadomości, dzięki za ostrzeżenie, zamykamy ten strach, lęk, jak widzisz, jestem odpowiedzialną istotą. W momencie, kiedy wejdziecie na przykład do wody i będziecie pływać w wodzie, w kapoku, w fajnej masce, w której możecie oddychać i będziecie podziwiać, cieszyć się tą przyjemnością egzystencji, nagle się okaże, że ten strach się już nie pojawia, że go nie ma. I to jest bardzo piękne. Natomiast może się pojawić na przykład, kiedy będziecie na basenie bez kapoku i bez maski, czyli tam zapisano bezpieczeństwo, tutaj musicie polegać tylko na sobie. No i automatycznie wasze odpowiedzialne zachowanie, czyli nie wychodzenie na głęboką wodę, trzymanie się jakichś barierek, czy po prostu pływanie z jakimś kółkiem, czy z czymś, co daje wam bezpieczeństwo, spowoduje, że kochana moja podświadomości, widzisz, jestem odpowiedzialna, zachowuję się bardzo właściwie, więc kasujemy ten lęk przed wodą czy przed wysokością. I tak pracuje się z podświadomością. Wydając polecenia, zamykacie wszystko to, co zostało zapisane w waszej podświadomości jako ochrona i opieka na to życie. Jeżeli chodzi o naukę, chociażby języków, czy niektórych przedmiotów w szkole, to automatycznie możecie również powiedzieć, kochana moja podświadomości, skoro widzę, że ten przedmiot mi nie wchodzi, czy ten język mi nie wchodzi, to znaczy, że miałem wcielenie, gdzie tam nie było sympatycznie. Wiem, że mnie ostrzegasz, abym ja nie szedł tamtą drogą, ale jestem świadomy tego, że żyję wiecznie, że miałem takie wcielenie i proszę Cię, zwolnij tą blokadę, niech tym razem, w tym wcieleniu, ten język czy ten przedmiot przyniesie mi spokój, harmonię, relaks, odprężenie. Bardzo często wszystkie takie zapisy Mają zapisane również emocje. Więc jeżeli wchodzicie do windy, jest emocja, tak? Czyli nasze ciało bardzo mocno reaguje, jeżeli jest strach przed windą. Bardzo często dotyczy to ludzi. Wchodzicie do przestrzeni, w której są osoby i nagle ze wszystkich tych osób wybieracie jedną osobę, do której naprawdę czujecie, powiedzmy, niesympatyczność. Nie znacie jej, ona wam nic nie zrobiła, no i dlaczego tak się dzieje? No właśnie jest zapis podświadomości, że znaliście ją z poprzedniego wcielenia i automatycznie no, wasza relacja nie była sympatyczna. Więc podświadomość was ostrzega o tym, że ta wasza relacja może znowu wzbudzić jakieś niesympatyczne emocje. A niesympatyczne emocje, czy negatywne emocje, no to niszczenie własnego zdrowia, więc ona was ochrania i opiekuje się wami, abyście nie szli w tą relację, żeby znowu nie było nerwów, irytacji, złości, agresji, czyli niszczenie własnego zdrowia. Bezcennego daru, jakim jest zdrowie i nasze kochane życie. I w tym momencie, kiedy jednak musicie się spotkać z tą osobą, to, kochana moja podświadomości, widzę, że wysłałaś tutaj ochronę i opiekę adekwatnie do tej osoby. Widzę, że coś mnie tam łączyło niesympatycznego, ale jest to mój szef, czy jest to osoba, z którą pracuję, więc podchodzę, przywitam się i mówię: kochana, wszystkiego dobrego Ci życzę, bądź szczęśliwy, bądź szczęśliwa, będziemy razem pracować, niech ta praca odbędzie się w idealnym szacunku, zrozumieniu, akceptacji. Automatycznie zamykacie wspólną karmę, przez którą przechodziliście i która po prostu gdzieś ograniczała wasze relacje. Więc szacunek, pokój, harmonia, odpuszczenie powoduje zamknięcie karmy. Wiele osób do mnie teraz pisze o tym, że mają takie relacje właśnie z bliskimi, w pracy, gdzie drgają na sam widok danej osoby, gdzie każde słowo tej osoby, czasami to jest w rodzinie, po prostu powoduje natychmiast wstrząs w nas samych. No i jest taka piękna wartość odpuszczenia, czyli odpuszczam tej osobie i nie niszczę swojego zdrowia. Więc podchodzę do tej osoby i proszę o szacunek, akceptację, zrozumienie, miłość i do swojej podświadomości. W tym wcieleniu zamykam tamto wcielenie, zamykam całą niesympatyczność. Chcę tutaj, aby był spokój, harmonia, miłość w naszych relacjach i wzajemny szacunek. Bardzo często jest tak, że ta osoba, mając do nas jakiś uraz podświadomości, ona nawet nie musi być świadoma, może żyć w rzeczywistości jednego życia, czyli tak uwierzyła, że żyjemy tylko raz i tak egzystuje. I ona będzie zdziwiona naszym zachowaniem, ale w podświadomości będzie miała uraz do nas, czyli zapis, że coś tam myśmy mu kiedyś zrobili, on nie wie co, ale nas nie lubi. Więc automatycznie im bardziej będziemy wchodzić w przestrzeń żartu, uśmiechu, lekkości, im bardziej będziemy nie reagować na, powiedzmy, szpilki, zaczepki od tej osoby, tym szybciej rozładuje się ta Karma. Na tym polega właśnie przyjemność odpuszczenia, czyli istota świadoma, która pracuje nad sobą, odebrała wybaczenie i odpuszczenie. Odpuszczenie to przepiękna wartość, gdzie właśnie ja jestem świadomą istotą, tamta osoba nie wie, dlaczego tak reaguje na mnie, ale ja wiem, więc podchodzę, odpuszczam, podaję rękę, życzę wszystkiego dobrego i automatycznie żyję dalej po swojemu z uśmiechem i radością. Kolejna rzecz to żart. Żart rozładowuje całe napięcia. Jest to język aniołów, uśmiech, radość i szczęście. Więc jeżeli chcecie rozładować jakieś napięcie, powiedzcie żart. Jeżeli chcecie rozładować swój strach, to powiedzcie żart nawet do siebie. W tym momencie automatycznie następuje energia harmonii, spokoju, szczęścia, radości was samych. No i podświadomość zapisuje nowy zapis, że tamto ostrzeżenie nie jest już potrzebne. Trzeba tutaj ułożyć się w uśmiech, radość i szczęście i żart. Czyli, że przy takich wydarzeniach, gdzie ona ostrzegała nas, czy opiekowała się nami i wypuszczała tą energię strachu, lęku i tak dalej, ma zapis szczęścia, radości, uśmiechu. Czyli wpisujemy nowy program do podświadomości, że szanuję Twoją opiekę, szanuję to ostrzeżenie, ale jak widzisz, jestem odpowiedzialną istotą, więc przy każdym takim strachu, lęku niech zapanuje we mnie spokój, harmonia, miłość i delikatne, powiedzmy, ostrzeżenie. Powiem Wam, że wiele takich ostrzeżeń mam w swoim życiu, bo miałem też wiele strachów przed pająkami, samolotami. Mówiłem o tym na wielu filmach. I w momencie, kiedy wchodzę do samolotu, moja kochana podświadomość mówi tak: przywitaj się. I co robię? Witam się z samolotem, dotykam go i natychmiast przekazuję mu energię sprawczą, zieloną, tak abyśmy wylądowali, aby wszystko to, co jest popsute w nim, było tu i teraz naprawione i aby lot był szybki, miły, przyjemny. I dokładnie tak się dzieje. Moja podświadomość nie ostrzega mnie strachem, paraliżem, lękiem, paniką, ale dokładnie tym, co mogę zrobić dla siebie i dla tej przestrzeni. Czyli, że mogę ukierunkować tą przestrzeń w myśl sprawczą, czyli w to, co chcę. I dokładnie tak jest ze wszystkim, co powoduje u mnie teraz jakieś tam lęki adekwatnie do moich wcieleń. Lęki mogą się pojawić z dnia na dzień i będziecie zdziwieni, że nagle wam to wyszło. Więc automatycznie sposób porozmawiania z własną podświadomością, a potem transformacja tego wydarzenia na to, co chcecie, żeby było. Czyli żebyście byli w wodzie, żebyście pływali, żebyście umieli rozmawiać z ludźmi, żebyście umieli wziąć pająka i wyprowadzić go na zewnątrz, żebyście się nie bali myszy i tak dalej, i tak dalej, jest normą. Czyli w tym momencie Patrzę na rzeczywistość i mówię tak, kochana moja podświadomości, dzięki Ci za ostrzeżenie, tutaj biorę sobie pajączka, niech sobie żyje, bo jest istotą boską. Wszystko to istoty boskie dookoła mnie, wszystko co mnie otacza to energia boska, więc wszystkiemu należy się szacunek. I wtedy ona pracuje na poziomie szacunku. Szacunku do rzeczy, szacunku do roślin, szacunku do zwierząt, szacunku do ludzi. Więc automatycznie zamykając jedną karmę, zamykacie wiele takich strachów, lęków, blokad, które macie zapisane w podświadomości. Wystarczy zmieniać, transformować rzeczywistość, wystarczy traktować to jako zabawę, aby wszystko pięknie się zmieniło w waszej rzeczywistości. Mało tego, zmieni się wasze ciało fizyczne. Dlaczego? Dlatego, że każdy strach, lęk obniża naszą odporność, paraliżuje nasze ciało, czyli powoduje, że ciało zaczyna drgać. Układ odpornościowy słabnie. Więc jesteśmy podatni na infekcje, wirusy i tak dalej. Zwłaszcza te ostatnie to są takie modne. To, co dzisiaj przeczytałem, to to, że włoscy psycholodzy powiedzieli, że ludzie nie mają się bać tego, nie mają ulegać panice, bo właśnie panika obciąża układ odpornościowy i powoduje, że są mniej odporni na to, co przychodzi z zewnątrz. Więc na tym polega właśnie zamykanie lęków, strachów, podświadomości. Kiedy to tworzymy, nasz układ odpornościowy wzmacnia się. Znikają alergie, znikają objawy, które były wcześniej z powodu tej paniki, tego strachu, tego lęku. Więc życzę każdemu, aby umiał w sobie zamknąć każdy strach, lęk i obojętnie jak to nazwiecie, obojętnie jak mocno wasz umysł będzie wypierał, że to jest za duże i tak dalej, że do tej pory wam się nie udało, to kochani, praca nad sobą to przyjemność egzystencji. Więc kiedy zaczynamy pracować nad sobą, nagle okazuje się, że te efekty tej pracy są fenomenalne. Że nie tylko układa się cała przestrzeń, spełniają się wasze marzenia, ale jeszcze wasze ciało zdrowieje, odmładza się, bo ma więcej energii sprawczej, energii spokoju i harmonii, a o wiele mniej energii strachu, lęku, paniki, która niszczyła go wcześniej. I to jest właśnie piękne w rozwoju duchowym, że każdy pracuje nad sobą, tworzy cudowną, piękną, harmonijną rzeczywistość nie tylko w sobie, ale na zewnątrz siebie. Dlatego jest tam podane, aby w podświadomości również zamykać wszystkie blokady, jeżeli chodzi o obfitość, o pieniądze, o pracę i tak dalej, i tak dalej. To są tylko przykłady. Wystarczy, że wy zaczniecie mówić do siebie, że zamykam wcielenie, które powodowało strach przed pracą, a otwieram radość, szczęście, uśmiech i tak dalej. Proste wasze słowa powodują zmianę waszej rzeczywistości. Tu pokazują mi, że jest jeszcze jedna metoda, o której mówiłem. Metoda wentylacji umysłu. Czyli Nabieram w momencie, kiedy się czegoś boję, powietrze nosem i mówię spokój, harmonia, miłość, zamknięcie strachu, lęku i ustami wypuszczam wszystko, co mi nie służy. Strach, lęk, ograniczenia, blokady. Tak kilka razy wentyluję swój organizm, odświeżam mój kochany umysł. Moja podświadomość wie, że wprowadziłem nową metodę do zamykania strachów i lęków i automatycznie pokazuję jej, co chcę, aby w takim wydarzeniu istniało. Czyli spokój, harmonia, miłość, radość, szczęście. Metoda oddechów jest znana od bardzo dawien, metoda rozmowy ze swoją podświadomością również. Ja tylko pokazuję, że to działa na moim przykładzie i na przykładzie wielu, wielu tysięcy ludzi, których spotkałem i którzy piszą do mnie, że nie uwierzysz, ale i tutaj następuje lista lęków, które pokonali, lista jakby tych wszystkich rzeczywistości, które skreowali na nowo. I ja się bardzo z tego cieszę, że mój film, ten kanał i nasze spotkania na warsztatach pokazują Wam, że można zmienić wszystko w swoim życiu i można uwolnić się od tego, co było, pozamykać reinkarnację, a cieszyć się zdrowiem, szczęściem, obfitością boską. Dziękuję za ten film.